Dzień doberek. Jest po 7 rano. Myślałam, że tutaj już nie będzie słońca. Ale widzicie, patrzcie. A chcę zrobić ten kawałek. Gdy tylko to zrobię, to podłączę pranie i tutaj namoczę to, podleję wodą z prania. Nie ma. No dziwię się bardzo, że tutaj jest słońce. Ale w zimę to będzie tylko w tym miejscu słońce przez godzinę czasu. A słońce będzie tak nisko, że tylko tak dojdzie dookoła i będzie grzało tylko w to miejsce tutaj. No nic, biorę się troszkę za robotę, zanim się bardzo wszystko nagrzeje. Trochę jest pracy, sucho, ale nie chcę podlewać przed pracą, bo później będzie wszystko mokre mi tu po nogach jeździć. No i widzicie, ubrałam znowu długi rękaw, żebym nie dostała alergii. Bąbli na skórze. Nie wiem, skąd to się to wszystko bierze. Byłam u córki wczoraj, przywiozłam pieska. Cieszy się bardzo. Posiedzi tydzień czasu. On by w ogóle nie chciał wracać do swojego domu. Dlatego, że tam są małe dzieci, ale one są teraz już dobre. Nie dokuczają psu, próbują go pogłaskać. No i moje wnuczki tak mnie wymęczyły, że gdy przyjechałam do domu, to poszłam od razu się położyć. Jak zobaczyły, że babcia weszła, to w piski lecą, na ręce skakują. Babcia. Idziemy tutaj trochę przycinać. Wszystko jest suche. Aby dojść tylko.
Koleus. Suche gałęzie. On się sam rozrasta. Zynie były bardzo liche w tym roku. Przycinam gwiazdę betlejemską. Jak się nie przytnie, to nie będzie kwitła. Włoski bazyl pachnie. Też sam się zasiewa wszędzie. Całą gałąź wyrzucę. Nie wygląda ciekawie. Zaschnięte. Teraz będzie luźniej tutaj. Okej. Okej.
Musi wszystko być w małych kawałkach, bo ja produkuję bardzo dużo tych śmieci i nie zmieści się do mojego pojemnika. No i tak będę tutaj pracowała, a gdy przesunę się w nowe miejsce, to do Was powrócę. Teraz wyrzucę to wszystko, co pocięłam i wrócę na swoją pozycję. Pozycję pracy. Tą różę, którą przycięłam, zostawiłam korzenie. Ma wszystkie nowe liście widać, rosną. Może odrośnie i będzie miała kwiaty, a jak nie, to się pozbędę. Zostawiłam tylko po to, żeby ten kosmos, bo on tutaj wyrósł, żeby go nie wyrwać. No ale zobaczę, może jeszcze zostawię. Może będzie kwitło, ale nie myślę. Ja dodaję nawóz specjalny na róże, cuda wyprawiam. No ale wiecie, inna pogoda, inny klimat jak w Europie i inna ziemia. Po prostu róże tutaj się nie spisują, tak jak w innych miejscach. Przycięłam tutaj pelargonię. Dosyć duża się rozrosła, ale była ciężka i się przewróciła, więc musiałam wyciąć trochę tych gałęzi. Będzie tutaj teraz pusto. No nic. Porobię, co potrzeba tutaj zrobić i później, tak jak wszędzie, podleję nawozem, posypię i podleję wodą z prania. No zobaczymy, może się to wszystko odbije. Tutaj koleus. Trzeba go dobrze wyciąć. Też jest zaschnięty.
No co? Połamie mi inne gałęzie. Już trzecie wiadro. A tutaj taki mały krzaczek, który ma różowe liście. Nie, nie liście, ale takie podłużne kwiatki. Też źle rośnie. Nowe liście widzę, wypuszcza. Ja go zaraz przytnę. To jest nowa gałązka. To starsze to poprzycina. No trudno. Trudno, wypuści nowe. Sąsiedzi bipczą. Jadą do szkoły, odwożą się nawzajem. A ja w ogródku. Koleus wyrwę cały, bo gałęzie przysychają. Widzicie? Już przeżył swoje. Tutaj nowe wyrastają. Ale mam parę krzaków tutaj, to zostawię jeden czy dwa. A to przekwitnięte już pójdzie. I znowu wiadro. 4 wiadra. Z takiego malutkiego kawałeczka.
Trzeba je znowu wynieść. Tutaj mam irysy fioletowe. Niebieskie, takie fioletowe. Rozrastają się same z cebulek. Miałam ich na początku tak dużo. Zostawiłam, bo nic innego nie miałam. A później kładłam ich na ulicę, ludzie sobie brali. Mam jeszcze parę krzaków. Zostawiłam tak sobie. Dlatego, że one, gdy zakwitną, to nie mają kwiaty przez dłuższy okres czasu, tylko 2 tygodnie po kwiatach. To mi się nie opłaca trzymać ich dużo, bo tylko po prostu zajmują miejsce. Muszę iść znowu to wyrzucić. I wrócę tutaj. To samo miejsce, skończę ten kawałeczek i później tutaj. A tutaj mam z cementu tak odgrodzone, bo ja to wszystko sama poszerzałam. To tutaj będę robiła innego dnia. Może jeszcze teraz trochę, bo tutaj jeszcze jest trochę cienia. Okej, idziemy. Pusto tutaj jest. Opustoszał. Lilia czerwona zakwitła. Nie wiem, jak ona tutaj kwitnie, jak jest bardzo sucho. No tak. Pomału praca się posuwa. Obetniemy dalej to.
Tutaj jest jeden kwiatek różowy. Zakwita. Zostawię go. Wystarczy tyle. Jeszcze przytnę u dołu. I teraz tutaj. Ach, ten mały kawałeczek. Jeszcze suche badyle tego krzaczka. Weźmiemy. Jeszcze dwa tutaj. No i tutaj to przytniemy. To jak się rozrośnie, to ten kolor, jak to się rozrośnie, to jest po prostu też chwast. Sam się rozsiewa i zostawiam go tylko tam, gdzie jest mi coś potrzebne w ogródku. No tak to wszystko idzie. Tutaj dochodzimy do jaśminu. Jaśmin, jaśmin. Już pierwszy raz kwitł w tym roku. Mam nadzieję, że on tak ładnie się rozrośnie. Dlatego powiększałam tą tutaj aba, żeby miał się gdzie wspinać, bo on się tutaj zakończył, zaplątał się. Nie miał już gdzie rosnąć. On się rozszerzy. Ja go umocuję, przymocuję i powinien wyglądać ładnie, dlatego że ten gatunek jest, że ma zawsze liście, Eva Green.
Nowe rośnie. Nowe listki. Co tutaj było? A, to nie chce tu rosnąć. Taki był piękny krzaczek. Tutaj fioletowy. Coś nie mam szansy, żeby żadny fioletowy krzaczek u mnie rósł. Tego już, ten kolor, ten krzaczek, już 3 razy zasadzałam. To jest ten sam, który jest tutaj z przodu różowy dla motyli. I po prostu ginie zawsze. No nie wiem, zostawię go jeszcze. Będę podlewać więcej nawozu. To może. To może po prostu odbije się. Korzeń jest jeszcze, wygląda świeżo. A jak nie, to następny pójdzie w śmiecie. Tak jest. Jeszcze troszkę. Wierzcie, jak się ogląda na filmiku, to jest łatwo. A gdy się tutaj pracuje, to nie jest łatwo. Bo ja tylko wszystko powycinam i pokażę wam to dobre. A to, jak się męczę tutaj, to wam nie pokazuję. Chmura zaszła, słoneczko zaszło za chmurkę małą, a ja w tym czasie tutaj skończę. I wiaterek, przyjemnie. A później pójdę, umyję sobie głowę. O, trzeba myć prawie co 2 dni, co 3 dni, bo z tej temperatury jest okropne. Chyba. A później tutaj zostanę bez nagrywania. I to tak wszystko ładnie wykończę. Ciebie też wyrwę, bo jesteś chwast. I włączę pranie. Widzę, córka zmieniła swoje łóżko, więc wodę zużyję tutaj. Jeszcze ten kawałek.
Okej. Okej. Ciebie też trzeba wyrwać. Taki przyszły po śniadanie. Czasami kukubara tutaj przyjdzie. Jak zdążę, to wam nagram głos kukubary. Ach, po troszku i muszę szykować na koszenie trawy. Poprzycinam w jednym kawałku, zrobię jedną część ogródka, później będę się dalej przesuwać. A gdy skoszę trawę, to maszyna do koszenia wszystko to ładnie zbierze i będzie wyglądać, jakby było odkurzane. Przeleciał biało-czarny ptaszek, który nazywa się kiwi. To jest mama, ona ma dwa małe ptaszki i czują się u nas bezpiecznie, a że ja tutaj kosiłam, to już przyleciał szukać robaczków. Teraz, a ten żółty kosmos tutaj, będę musiała poprzycinać te kwiatki, które przekwitły i włączę tutaj wodę z prania. Nie wygląda ładnie, no ale co, było dużo chwastów. I później następny kawałek tutaj.
Okej. Jaśmin gałązkę tutaj już przymocowałam. Skierowałam na tą część aba. Jeszcze muszę tutaj przyciąć. Tutaj jeszcze przytnę. Ja chodzę i domocowuję wszystko, żeby było silne, żeby się nie rozleciało. I wygląda silne, jest silne. Na razie jeszcze ani jedna aba się nie zawaliła. To znaczy, że robię dobrze. A tutaj po prostu będę musiała tak to wszystko obcinać, przekwitnięte. To one się po prostu, ten krzaczek zrobi się gęściejszy i będzie więcej kwiatów. Ale to zajmuje dużo czasu, żeby to wszystko przyciąć. Ja tak sobie to będę pracować przy tym od czasu do czasu. Nie wszystko od razu, bo tutaj jest słońce. I doprowadzę to do porządku. A teraz idę, włączę pranie. No to na razie tyle na dzisiaj. Woda się tutaj leje, widzicie, z pralki podlewa. Przycięłam trochę żółty kosmos. Doprowadziłam do porządku tutaj. Jeszcze mam troszkę pracy, której nie widać w środku tych kwiatków. No ale ja to wszystko zrobię pomalutku. Jedna część już będzie zrobiona. I zobaczymy się znowu wkrótce.